Cześć, słuchajcie, dziś sprawa nietypowa. Kolejny unboxing i może recenzja, jak się da. Paczka przyszła do mnie z OM Tuning Center. Fajny sklep. I to, co mnie zdziwiło, mieli to, czym ja byłem zainteresowany, czyli rzecz związaną z modelarstwem. Paczka jest dość spora. Niestety mam dość ograniczone ruchy. Dzisiaj nie na statywie, tylko z ręki. Paka olbrzymia. Spróbujemy się dostać do środka. A rzecz, którą byłem zainteresowany i którą udało mi się u nich nabyć, to mianowicie kabina malarska, gdyż przy takich upałach moja prowizoryczna, nazwijmy to kanciapa, a nie kabina, no niestety już się nie sprawdza. Wygląda to o tak. Kabina wyposażona w oświetlenie, w wyciąg. No. Biorę się za odpakowywanie. Za chwilę do Was wracam. I jestem z powrotem. Kabina malarska z wyciągiem. Obejrzymy sobie pudełko. Żadnych wodotrysków, obrazki. Chciałem zobaczyć, co jest w środku. Oho. Instrukcja obsługi, ale kto by to czytał. I tak, żeby było śmieszniej, połowę tego wielkiego pudła zajmuje sama kabina, natomiast drugą połowę wyciąg. Nawet jakiś zasilacz wypadł, ale jest. Super.
Tym się później zajmiemy. O, teraz creme de la creme. Mianowicie kabina we własnej osobie. No cóż, nie wygląda jakoś <clears throat> nadzwyczajnie, gdyż jest mała i składana, ale o to mi właśnie chodziło. Żeby nie zajmowała zbyt dużo miejsca, zwłaszcza w momencie, kiedy nie jest używana. I oto jest cud techniki. Przycisk zasilający, gniazdo. I oto jest. Mały, ale wariat. Zobaczmy, jak to się otwiera wszystko. Może spróbuję jednak Was zainstalować na jakimś uchwycie. Zaraz wracam. Dobra, wróciłem. Jest statyw. Wolne ręce, można działać. O, cyk. Coś pięknego. Cyk. Uj. Aha, dobra. Wszystko powoli, bez pośpiechu. To wyjeżdża tu. To wyjeżdża tu. Tu możemy sobie już zablokować chyba. O. To na później. O. Cyk. Coś niesamowitego. I wiecie co? Jest nawet... O, bateria mi pada. Jest nawet podstawa. Nie wiem, czy tam ucięło, w którym momencie. W zestawie jest podstawa obrotowa z gumkami od spodu, żeby nie jeździło. Coś wspaniałego. W środku jest oświetlenie. W takim oto pakunku. Teraz spróbujemy się dostać do środka. Jakieś nożyczki nawet. Cyk. Coś pięknego. I zaraz, teraz jak to się montuje? Dobra, to mamy tu. To będzie do środka. Cyk.
Cyk. Aha, to wjeżdża tu. Dobra. No, spróbuję Wam to jakoś pokazać może. Uwaga. O. Proszę bardzo. Po złożeniu oświetlenie wygląda mniej więcej tak. O, proszę bardzo. I tutaj wewnątrz obudowy z każdej ze stron są piny zasilające. Podobnie jak na samych końcach tutaj tego elementu oświetleniowego. O, jest zakończenie. Zobaczmy, czy to wyjdzie. Czy się uda montaż. Aha. To wchodzi tu, to wchodzi tu. Słuchajcie, no nie ma się co oszukiwać. Że upadł mi telefon. Ale nie poddajemy się. Nie ma się co oszukiwać. No nie jest to niemiecka technologia i inżynieria kosmiczna. Jest to jakiś tam, nazwijmy to Chińczyk. Ale jeśli Chińczyk ma zadziałać, to czemu nie? Tutaj weszło. No tutaj może wejdzie. O, a tu chyba weszło też. No i słuchajcie, i wygląda to tak. Zaraz spróbujemy. Tu jeszcze boki oczywiście dochodzą. Na razie nie zmontujemy tego tak na tip-top. Spróbuję podłączyć zasilanie. Jeżeli nie wybuchnę, nie zaświecę, to będzie fajnie. Ok. Teraz próba siły. Prąd, prąd.
Cyk. I uwaga. I stało się światło. Ale ściągnie. Jesus. No. Robi trochę hałasu, nie powiem. A zobaczymy, czy ciągnie. Ciągnie. Och, ciągnie. Jak ciągnie. No. Ciągnie. Tak, żeby było bez wątpliwości. Opada. Przysywa się. Coś pięknego. No. Chińska inżynieria, muszę powiedzieć, na piątkę. Serdecznie polecam. Pozdrawiam. Cześć.